Dzień dobry, Bursiewicz z Gosią Kołacz, która na różnych deskach i na snowboardzie, i na kajcie, i na windsurfingu cały czas dość mocno uprawia te dyscypliny sportowe.
Dzień dobry.
Chcę Państwu przedstawić pierwsze podstawowe ćwiczenia już przygotowawcze do sezonu zimowego, które generalnie mają podstymulować pracę układu więzadłowego kolan, które są przeciążane mocno przy technice snowboardowej. Często jest tak, że po sezonie, nawet jak Gosia nam na początku powiedziała, ma już inny stereotyp chodu, często są kontuzje więzadeł krzyżowych i więzadeł pobocznych ze względu na zmieniającą się technikę, która w tej chwili z freestylu zaczęła mocno iść w kierunku tak zwanego daszka, czyli rozstawiania mocno kolan na boki lub stymulowania nawracania stopy na zewnątrz. Pokażemy Wam parę dość trudnych ćwiczeń, ale warto próbować je opanować, które robią sensomotorykę głównie stawu kolanowego, który steruje później napięciami i pracą mięśni kończyn dolnych. Prezentujemy ćwiczenie. Osoba towarzysząca asekuruje, żeby nie było upadku. Wchodzimy na destabilizator. Teraz poprzez drgania wprowadzamy ciało w wibrację, a stopami zwróćcie uwagę cały czas podczas stymulowania jazdy na krawędzi przedniej i tylnej zmiany ustawienia stopy, żeby stymulować pracę układu więzadłowego kolana. Jedziemy. Hop. Dobrze. Krawędź przednia, krawędź tylna. Stopy mamy ustawione równolegle. Mocniej, mocniej. Dobrze. Przy okazji stawy skokowe. Ćwiczenie takie dość wymagające. Trzeba się mocno skupić. Teraz zmiana ustawienia stóp, rotacja wewnętrzna. Jeszcze troszeczkę. Hop. Hop. Dobrze. I teraz jedziemy. Bardzo ładne, bardzo dobre ćwiczenie na stymulowanie więzadeł krzyżowych, przedniego, tylnego i więzadeł pobocznych kolana. Ono będzie zapobiegało później występowaniu kontuzji, które bardzo często zdarzają się i w snowboardzie, i na nartach. Na nartach też często ten moment skrętny w stawie kolanowym, nawet podczas stania na nartach bez jazdy, powoduje zerwania więzadła krzyżowego przedniego.
Super. I teraz, żeby już wejść do tego stereotypu ruchowego, który często występuje u snowboardzistów, czyli odwiedzenia stóp na zewnątrz, tak? Zawsze na końcu robimy to, co jest zawsze obciążane, tak? Hop. Dobrze. Jeszcze krawędź tylna na piętki. Pokazujemy też dla narciarzy, co snowboardzistom też nie zaszkodzi. Przejścia z krawędzi kolanka przesuwamy w bok. Hop, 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 hop. Super. Pamiętajcie zawsze, żeby ktoś był, kto asekuruje to ćwiczenie, żeby nie było zagrożeń, że upadniemy, uderzymy się. Hop. Super.